Witajcie na kanale MaiGra, z tej strony Maciej, a w dzisiejszym odcinku mam dla Was zupełnie coś nowego. Copperajah V-Box razem z dwiema... Oj, kamera. Razem z dwiema pojedynczymi blisterami, dwoma pojedynczymi blisterami, Noctowl i Mantine. Bardzo ładnie swoją drogą te hologramy wyglądają. Monety stare Koomo, trochę bezwartościowy. A tutaj mamy, to jest Lycanroc. Chyba ten Dusk w wersji, albo tej zwykłej. Więc fajnie, fajnie, ale tutaj jest nasz gwóźdź programu, czyli Copperajah V. Dlaczego jestem taki podjarany? Może bardziej zaskoczony niż podjarany, ponieważ dzisiaj jest piątek, 5 czerwca i jest to dzień premiery tego boksa. I ja już dostałem przesyłkę z tym boksem, więc jestem mega zaskoczony i mega zadowolony. Naprawdę. Jak oglądaliście ostatnie moje filmiki, ciągle narzekam, że nic nie przychodzi na czas, że są takie spowolnienia na poczcie, kurierzy i tak dalej. A tu wreszcie coś w dniu premiery przybywa na miejsce. Naprawdę mega happy. Dobra, co do boksa. Tutaj mamy oczywiście Copperajah V. Jest to reprint tak naprawdę tego, co jest w Rebel Clash. Troszkę inny wygląd. Nie wiem jeszcze jaki numerek, zobaczymy. Dwie paczki Rebel Clash i jeden Cosmic Eclipse tu i tu się obawiam, że jest coś z XY. Bo tam jest chyba Gardevoir, ale może się mylę i to jest Guardian Rising. Właśnie kurczę, nie wiem. Otworzymy, zobaczymy. To wszystko po kolei. Najpierw te. Jak to tu się... O. Nie wiem, czy coś gadać, czy nie gadać. Kod wam mogę zostawić. Proszę. To sobie potrę. No i wiem, że będzie już zużyty. Tu jest nasz Noctowl. Holograficzny. Dość fajna jest ta karta, ponieważ jego atak wtasowuje Pokemona przeciwnika z wszystkimi kartami do talii. I potem sam Noctowl też trafia do talii. SWSH numerek 27. A sobie połóżmy gdzieś. A, nie widzicie. No to chociaż tu. No, moneta. Koomo. No tak, bo Koomo Boxa też wam nie pokazałem. <laughs> Za dużo rzeczy wam nie pokazałem. Ale to niech, nie, paczka niech sobie jest tu. I Mantine. Te tam blistery kosztowały mnie jakieś 21 zł, chyba 21, jakoś tak. Kod. Moneta. Muszę to powalać, nie mam tu miejsca.
O rany. Dobra. Moneta zwykła. Znaczy fajnie się świeci. Akurat to jest ten plus, że to tak ładnie kolorami naparza. Bardzo mi się podoba. O wiele lepsze niż Koomo. Paczka. O, dwa razy Rillaboom. Dopiero teraz zauważyłem. No i Mantine holograficzny, trochę zgięty, szkoda. Numerek 26. Trafi do kolekcji na pewno. I teraz co? I teraz nasz boksik. Standardowo. Trochę tu i trochę tu. Wtedy O! Jest ok? Jest ok. Wtedy najlepiej się otwiera. Dobra. Tak też nie wiem, czy coś gadać, czy nie. Tak otwieram te boksy, bo i tak nic nie słyszycie. O matko jedyna. O. No. To jest nasza VK. SVSH30. Zadaje 30 punktów obrażeń. W kolejnej turze traci 30 punktów traci 30 punktów życia mniej. A za 4 stalowe bije 180. Taki sobie. Nie jest zły. Nie wiem, jaki jest VMAX, szczerze mówiąc, więc musiałbym zobaczyć, jak to się zachowuje. Oczywiście karta Jumbo. Chyba nawet dobrze wycięta. O matko! Jak krzywo z tyłu. Tak jeszcze nie miałem. Patrzcie, tu krawędź. Tu jest mega gruba, tu jest cieńsza, tu w ogóle... Co tu się stało? Z przodu tego nie widać, nie? Nie, czekajcie, też to... O, właśnie. Też to V jest takie duże. Ona jest przesunięta, przy wycinaniu się przesunęła. No, <laughs> trochę bajer. Trochę bajer. To czekajcie, zobaczymy sobie tą małą jeszcze raz. Ona jest okej. Się nic z nią jest. A, rogi oczywiście, kurczę, rogi. No ale to nie są karty, które się wysyła do oceny. A ładnie wygląda. Znaczy w miarę. O, podsuwałem tamte. Dobra, i co my tu mamy? Kodu wam z tego nie pokażę. Cosmic Rebel. Guardian Rising na szczęście. Dobrze. Dobra, to sobie zostawiam. Rebel Guardian, dobra. To jak to podzielić? Może tutaj położę te premki. Tu i tu, żebyśmy wiedzieli, że to są te najfajniejsze i mam nadzieję, że będą lepsze.
Bo wiecie, moje szczęście jest ostatnio dość słabawe. Trzy razy Rillaboom, Solgaleo Lunala i Like... Oj, właśnie. Trzy razy Rillaboom, Solgaleo Lunala, Cinderace i Lycanroc, ten Dusk chyba, czegoś tak. Możemy to zrobić w ten sposób. I najpierw sobie otworzymy boksa, a potem te dwie dziki i zobaczymy, gdzie będzie najlepszy drop. Dobra, zaczniemy od Guardian Rising. O, czyżbym znalazł sposób na szybkie otwieranie? Kod dla Was. Dobra. Raz, dwa, trzy. Karta energii walcząca. Dobra. No to kamera. Dajesz Enhanced Hammer. Szkoda. O, Aqua Patch też dobry trener. Tu mamy Merani, Gothitę, Alolański Vulpix bardzo ładny jest. Fletchling też jest bardzo ładnie narysowany. Machop. Phantump jest z Mimikyu, patrzcie, to tego nie wiedziałem. Whiscash jest Rare'ką? Nie, to jest Uncommon, Reverse Uncommon. I naszą ostatnią kartą jest zwykły Salazzle. Kurczę, nie wiem, czy ja wszystko pomieszczę tutaj dzisiaj. 6 paczek mogę zmieścić? Nie muszę. No, jakoś się upcha. Dobra, teraz jest Cosmic Eclipse. Tu by jakiś full art by mi się przydał. Z Kosmika jeszcze zbieram. Jeszcze dużo mi brakuje. Z Kosmika kodu. A! A dlaczego to w drugą stronę było? Chamy. Chamy, chamy, chamy. Dobra, wiemy, że tu już nic nie ma ciekawego. A, woda. Dobra. Tutaj jest Tropius, Mimikyu, Clefairy, bardzo dobry trener. Palpitoad, Kricketot, Aipom, Woobat. Ogólnie lubię ten zestaw, ale jest to chyba największy zestaw do tej pory, jaki wydali. Tam jest 200 ileś dziesiąt kart. Raichu i Togedemaru. I wydaje mi się, że obie karty są grywalne w tych tak zwanych Nuzlocke'ach, dekach. Nie dokach, tylko dekach. Dobra, odwrotnie. Cyk i cyk. No dobra, to zobaczymy, czy będzie cokolwiek. Rebel Clash teraz. Ale się łatwo otworzył. Znając życie, nie będę miał nic. A! Nie dla was, dla mnie to. Albo dobra, czekajcie. Cyk.
Karta energii out. No i co tu mamy? Dan. Twin Energy, to jest dobra energia. Falinks. Lotad, ale ładny Lotad. Chyba go nie mam nawet. Clefairy, to jest bardzo ładny Clefairy. Jedna z lepszych grafik w dodatku Rebel Clash. Naprawdę bardzo ładnie. Autorem jest... O matko, nie widzę. So So chyba. Bardzo ładne, bardzo, bardzo, bardzo ładne. Voltorb. Growlithe, też bardzo ładna grafika. Dreepy, obecny smok najnowszej generacji. Stanky jest naszym reversem, a ostatnią kartą jest Aegislash, czyli bez rewelacji. Dobra, gdzie miejsca zaczyna brakować? Może tych reversów nie powinienem pokazywać. A, i to jest ostatni booster z boxa. I ciekawe, czy coś będzie. Ciekawe, czy coś będzie. Znając życie, nie będzie niczego. Znowu stalowa. Dobra, teraz jest... No. No, halo, halo. Tranquill. Pyk. Medicham. Morgrem. Pidove, nasz gołąb z szóstej generacji chyba. Helioptile. Voltorb. O, karty mi uciekają. Sandygast. Vulpix. Impidimp jest naszym reversem, a ostatnią <laughs> kartą, no chociaż tyle, że jest holograficzna karta. Corsola Galariańska. Czyli widzicie, znowu w boksie nie miałem żadnej fałki. A dopiero co mówiłem w jakimś filmiku, że boksy to z reguły mają przynajmniej jeden biały kod. No w sumie jeden biały kod był, ale kurde, jakiś taki lepszy by mógł być. No, bo jak na 4 paki to bieda. Bieda, bieda, bieda. Dobra, teraz te pojedyncze paczki. Może chociaż tutaj coś będzie lepiej. O matko. Dobra, dobra, dobra. Raz, dwa, trzy. Karta energii, walka. Co mamy? Morpeko. Capacious Bucket. Coś dla wodnych. Horror Energia. Bardzo dobra karta energii specjalna. Daje oczywiście jeden typ energii plus działa jak spell tag. Czyli Pokémon, który miał przypisaną tą kartę, jeżeli ma tą kartę energii, to jeżeli zginie, to traci, to może zaatakować przeciwnika jakby za 2 punkty obrażeń. No tak w skrócie. Macie napisane. Ja nie umiem tłumaczyć, musicie mi wybaczyć naprawdę. Corsola, Toxel, muszę się też nauczyć inaczej trzymać te karty, bo ciągle trzęsę ręką. Snower, Sonia z reversem, bardzo miło i o! O, i widzicie? I widzicie? Pojedyncza paka Milotic V. Wreszcie coś, naprawdę wreszcie coś. Bardzo miło. No i oczywiście Sonia w wersji reverse. Czyli ja to może to przesunę, żeby było widać. O, Milotic, niech se jest.
Czyli widzicie, kupujcie pojedyncze paczki, olejcie boksy. Taka powinna być rada na dzisiejszy odcinek. Ale nie, ja tak nie mogę mówić, jak ja chcę sklep otworzyć i sprzedawać boksy. Serio? A, czekajcie. Dobra. Kodzik. Raz, dwa, trzy. Karta energii. Ogień. Czy będzie ogień? Czy jest <laughs> ogień bez Lampent? Dobra. Galar Mine, też fajny stadion. Bronzong. O, znowu jest ogień. Lotad. Clefairy nasz bardzo piękny. Mam nadzieję, że tym razem przyniesie lepszego dropa. Trochę podobne te karty. Martwi mnie to. Dobra, Palpitoad i Greedent, czyli lipa. Czyli był zielony kot. Dobra. To w tym odcinku, jak widzicie, 3 karty premium. Fajnie je mieć. Niestety w paczkach trochę bieda, bo jedno holo, jedna fałka. Dobrze, że chociaż ta fałka była w tych pojedynczych, powiedzmy. Dla pojedynczych mamy w co drugiej paczce coś, ale w boksie znowu 1 na 4. Nie wiem, czy oni specjalnie, Pokémon Company specjalnie tak obniża rate'a, czy nie, ale to mi się zaczyna nie podobać, że tak rzadko wpadają dobre trafienia. No zobaczymy, jak to wyjdzie przy najnowszym dodatku Darkness Ablaze. Swoją drogą, ten filmik pewnie widzicie wcześniej niż filmik, który nakręciłem z paczkami, a tam w filmiku z paczkami jest trochę więcej informacji, co tam się u mnie dzieje. No i skąd zmiana w przedstawieniu. Ha. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Dajcie znać, czy już dostaliście swoją Copperajah V. Czy kupujecie, czy nie. Jeżeli chodzi o grywalność tej karty, to nie polecam. Myślę, że na razie się nie nadaje do niczego. Zacian V robi robotę. Ale jeśli chodzi o samego Zaciana V, to zobaczycie w kolejnym odcinku. Mam wreszcie puszki. Mam wreszcie puszki, więc je niedługo otworzę. Dobra, do zobaczenia. Trzymajcie się i cześć.